Cześć, nazywam się Robert Boboliński. Przygotuję dla Was fajne ciastka, jogusie. Jest to nowy koncept na fajne przekąski na drugie śniadanie. Dzisiaj recepturę przygotuję w wersji rzemieślniczej, ale również sprawdza się ona w wersji na urządzenia typu multidrop. Do receptury potrzebne są następujące składniki. Ciasto ucierane YOGO-FRUIT, jajka, olej, woda, cukier. Zaczynamy od mokrych składników. tysiąc sto gramów jajka, siedemset gramów oleju oraz pięćdziesiąt gramów wody. Dobrym sposobem jest zamieszanie cukru z mokrymi składnikami. Mokre składniki mieszamy z cukrem około trzech minut. Mamy pewność, że będziemy mieli potem gładką teksturę ciasta. Składniki płynne mamy wymieszane, teraz dodajemy mieszankę YOGO-FRUIT. Ciasto będziemy mieszać teraz około pięciu minut. Ważne jest to, żeby ciasto było dobrze zamieszane. Przy, e, aplikacji na urządzenia multidrop musi być wręcz lekko zaciągnięte. Ciasto mamy gotowe. Zobaczcie, po zamieszaniu ono ma troszkę konsystencję ciasta parzonego. Nakładamy do worka cukierniczego. Szprycować to ciastko możemy w dowolnych wielkościach. Standardowe naważka to jest około czterdzieści gramów ciasta. Dzisiaj użyję świeżych owoców. Jak najbardziej mogą być to owoce mrożone, różnego rodzaju rzeczy do zapieku, typu kropelki czekoladowe, posypki, różnego rodzaju kruszonki. Dzisiaj skupimy się na świeżych owocach.
Ciastka mamy udekorowane owocami, posypujemy teraz je kruszonką. Zabieramy się za pieczenie. Parametry wypiekowe: piec wsadowy sto osiemdziesiąt dół, dwieście dziesięć góra. Czas wypieku około czternastu do piętnastu minut. Ciastka mamy gotowe. Pięknie pachną, idealnie wyglądają. Super przekąska na drugie śniadanie. Zapraszam do kontaktu, Robert Boboliński.